Siema, z tej strony Twice z kanału Podziemne Typy. Nie zatrzymujemy się i wczoraj znów na plus. Magister trafił over po kursie 2,38 i siadła też Islandia od typera Magdev. Nie trafił tylko Mara, a dziś bety na finał Ligi Europy i nie tylko. Pierwsze, co proponujemy na finał Ligi Europy, to poniżej 58,5% posiadania piłki Leverkusen po kursie 1,80. Bayern nie zawsze utrzymuje się przy piłce, nie pokryli takiej linii z Frankfurtem czy w obu meczach z Romą i dziś powinno być podobnie. A do tego próbujemy powyżej 13,5 fauli Atalanty po kursie 1,80. Włosi faulują dużo, bo ostatnie mecze to nawet 20 fauli z Lecce czy 33 faule w dwumeczu z Marsylią, także w finale również nie powinni odstawiać nogi. Oraz dwa dodatkowe typy na koniec w postaci minus 8,5 handicapu na Igokea po kursie 1,83 od Sirius Value Bets, a także wygrana Kliuczuka z Grietem po kursie 2,75 od typera Pinkmaster. A teraz lecimy z szybkim konkursem o 5 dyszek bonusu na mecz Atalanta-Leverkusen. W komentarzu typujemy wynik meczu oraz strzelca bramki do godziny spotkania, czyli 21. A jeśli nie macie jeszcze konta w LVBet, to za rejestrację z naszego linku dostępnego w komentarzu otrzymacie dostęp do grupy premium na 30 dni. Nie zapominajcie też wpaść na nasze serwisy Sport BC oraz Podziemne Typy, gdzie znajdziecie m.in. mocne grupy single, piłka nożna czy skanery kursów do polskich booków, na których regularnie zarabiamy, a także wartościowych typerów z podziemia. To tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz łapkę w górę, aby seria pojawiała się regularnie. Trzymajcie się i do następnego.